Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek specjalny. Zaprosiłam gościa do mojego programu. Zapraszam.
Witam, nazywam się Elżbieta Ładosz. Współpracuję z firmą Vorwerk, która produkuje Thermomix. Kochani, dzisiaj dzięki zaproszeniu Marzence, dziękuję Ci, Marzenko, za zaproszenie.
Tak, proszę bardzo. Cała przyjemność po mojej stronie.
Przygotowałyśmy kilka produktów. Właściwie to chcemy sobie fajnie poplotkować przy kawie. Kawa będzie taka na szybko, bo Thermomix nie tylko jest urządzeniem, tak jak sam ten wyraz Thermomix, więc termo, gotowanie, mix, miksowanie. Pewnie Wam się kojarzy z daniami obiadowymi, ale oczywiście dzięki wielofunkcyjności temu urządzeniu przygotowujemy kawę, desery również po obiedzie. No i naturalnie dzisiaj zrobimy tak na szybko kawę i również sorbet. Pokrótce powiem, że Thermomix jest to urządzenie stricte właśnie do przygotowywania w kuchni różnego rodzaju potraw, dań. Teraz jest pora fantastyczna, lato, więc mamy i owoce, i również warzywa, które możemy sobie przygotować do naszej śpiżarni i w zimie, kiedy wszystko jest pozbawione witamin, my mamy, jak ja to mówię, zakręcone w słoiku właśnie nasze cudowne smaki lata, czy naszych warzyw, nowalijek, które robimy w ogródku. No i oczywiście teraz co mogę powiedzieć? Może, Marzenka, od razu zróbmy te lody.
Dobrze.
I myślę, że kawę, a po kawie zrobimy lody.
Kawę czy lody? Dobrze. Okej, dobrze, to ja Ci będę podawała, a Ty rób, mów, co robisz, żeby każdy wiedział po kolei.
Mamy Tak, oczywiście.
<laughs>
Mamy taką możliwość, że możemy sobie manualnie na szybko przygotować kawę, czy ewentualnie deser, ale też Thermomix jest wyposażony w taki dostęp do platformy z przepisami, która pomaga nam w bardzo szybki sposób przygotować te smaki. No i ja tą kawę zrobię przy użyciu z wagi, bo mamy tutaj wagę, która jest w całości połączona z urządzeniem. Teraz nam się Thermomix uruchamia. Chwilkę to trwa.
Pojawiają nam się trzy kółeczka, one służą nam, Wy tego Państwo nie widzicie, ale ja powiem Wam, że tutaj na tym wyświetlaczu są trzy kółeczka, które możemy sobie przygotować, wybrać sobie czas, wybrać temperaturę i funkcję, która nam pozwoli jakby wykonać. Ale tak naprawdę potrzeba nam jest tutaj przesunąć w stronę wagi. I mamy w górnym lewym rogu mamy wagę i wlewamy sobie mleko, tak? Do przygotowania kawy potrzeba nam jest mleka. Na dwie te takie szklaneczki zrobimy sobie z 320 gram mleka. Do tego dodajemy, dziękuję, do tego dodajemy sobie takich 5 łyżeczek kawy rozpuszczalnej. Oprócz tego my chcemy jeszcze, żeby smak naszej kawy wzbogacił likier i użyjemy Malibu likieru typowo z kokosa, więc tutaj wlewamy sobie Tak, i od razu też z mlekiem, więc dodajemy sobie, zaraz Wam powiem, około 80 gram.
Ten jest od razu z mlekiem.
Kostki lodu, bo to będzie kawa mrożona. Thermomix doskonale sobie radzi z kruszeniem lodu, rozdrabnianiem zamrożonych owoców, to za chwileczkę też zobaczycie Państwo.
Tak, więc sobie można robić też drinki cudowne w lecie. <laughs>
Tak, to prawda. No i teraz jak chcemy, tak, teraz chcemy sobie zamknąć tą aplikację, którą wcześniej wybierałam, więc ważenia.
Będzie głośno.
I teraz będzie głośno, dlatego że te kostki lodu będą kruszone przez niecałe 50 sekund.
I już, tak?
Tak, teraz się automatycznie otworzy, dlatego że Thermomix jest mechaniczno-elektronicznym urządzeniem, więc chwilkę to trwa, zanim jest już możliwe otwarcie. No i wlewamy kawę. Zobaczcie, jaka fantastyczna piana.
Super.
Kostki lodu spowodowały puszystość naszego napoju kawowego.
Mhm. Teraz tą resztę kawy wykorzystasz do lodów, tak?
Tak, proszę Marzenko.
Super. Taka kremowa, zdróweczko.
Zobacz, jak smakuje.
<laughs> Cudowna, cudowna po prostu. Najlepsza, jaką piłam. <laughs>
Tak, oczywiście możemy sobie dodać różnego rodzaju likiery, jakie kto lubi, tak, jakie ma swoje preferencje. Wcześniej możemy nawet wrzucić kawałki czekolady, migdałów, jakichś przypraw, które wzbogacą smak tej kawy, więc tak naprawdę kawiarenkę możemy sobie zrobić we własnym zaciszu. Marzenka ma to fantastyczny klimat. Jak ja przychodzę do niej, to po prostu czuję się, jakbym była naprawdę na Hawajach.
Tak trzeba było stworzyć sobie taki klimat. <laughs> Jak nie będzie można wyjeżdżać, jak nas pozamykają znowu.
To ja zawsze przyjadę do niej i się po prostu super tutaj czujemy.
<laughs> Dobrze.
Rewelacja.
Teraz lody do tego.
Mhm.
Postawię na chwilkę tu. Potrzebujesz troszeczkę.
Może ja jeszcze troszeczkę bym Ci wylała kawy, bo aż tyle to nie potrzeba.
Dobrze.
Mhm. I teraz do przygotowania sorbetu możemy sobie użyć przepisu, ale też oczywiście manualnie wybrać dany. No, dzisiaj sobie zrobimy z zamrożonych truskawek. Możemy sobie własne owoce mrozić. Mango, banana, kiwi, jakieś cytryny, limonki i wtedy miksować, dodać nawet, żeby ciekawszy, a nawet taki trochę smak z uczuciem chłodu był w tych lodach, to nawet dodać miętę, świeżą miętę, która da niesamowity aromat, ale również też wzbogaci smak naszego sorbetu. No i teraz, co jest jakby ważną taką informacją, to to, że mieszanka owocowa, która powinna być głęboko zamrożona, naprawdę bardzo głęboko zamrożona, ale żeby owoce się oddzielały, żeby były Pojedyncze, dlatego że mamy tutaj takie zabezpieczenie, żeby Thermomix funkcjonował długo, a żeby nam noże się nie zerwały, to wtedy jest potrzebne prawidłowe przygotowanie tych owoców. Ja daję trochę cukru, dlatego że zmiksujemy teraz go na cukier puder. Teraz dodamy owoce. Mogę Ci oddać?
Tak, tak, jasne.
Teraz będzie bardzo głośno. Zobaczcie, jak niewiele czasu potrzeba było na to, żeby te owoce zostały zblendowane na pulpę owocową. Może ja pokażę, bo to jest takie prawdziwe niedowiary. I do tego możemy sobie dodać banana, możemy dodać trochę mleka, śmietany, ewentualnie śmietanki, żeby wszystko fajnie nam się wymieszało. A w związku z tym, że z Marzenką ustaliłyśmy wcześniej, że będzie smak tych kawy, to teraz już możemy sobie ten sorbet lodowy w takiej postaci przełożyć do miski i nakładać do naszych lodów.
Kawy. O, już przełożę.
A może jeszcze, Marzenko, troszeczkę, chociaż nie.
To zmiksować?
No, jeszcze chwilkę sobie zmiksujemy.
No to dobrze, możesz.
Tak dosłownie parę obrotów.
O, możesz od razu powiedzieć, że można mieszać kopystkę, w razie czego sobie <laughs> dodatkowo
Tak, tak, właśnie. Tutaj mamy też takie
zabezpieczenie.
zabezpieczenie. Kopystka to jest takie fachowe nazwana ta łyżka, która jest w wyposażeniu Thermomixa. I podczas wykonywanej pracy noży możemy sobie mieszać, akurat w tym przypadku sorbet, ale również kiedy przygotowujemy pasztet, czy ewentualnie ciasto ucierane z owocami i mamy w opisie, że włóż kopystkę i wymieszaj, to znaczy, że ułatwimy pracę nożom, ale też składniki, które mamy wewnątrz naczynia miksującego, fantastycznie nam się połączą.
To co? Mamy gotowe. O, teraz są fajne. Fajna jest konsystencja. Nie jest za bardzo maska. I zaraz włożymy sobie.
Zaraz ponakładam.
No i słuchajcie, jeszcze tak, żeby było ciekawie, a żeby posiadając Thermomix gotuję, nie marnuję, to na przykład mamy coś takiego, że mamy, można powiedzieć w przenośni, brudne naczynie. Naczynie, w którym wykonałam ten deser. Możemy sobie dodać na przykład owoce, jakim jest jabłko, banan, właśnie na przykład już jabłka, które leżą nam 2-3 dni i wtedy możemy sobie ze skórką obrać, zmiksować, dodać wodę i jeszcze zrobić z tego napój.
To może powiedz ogólnie o zakupie, jakie są promocje, bo w tym momencie mamy promocję. Szczerze mówiąc, jakbym wcześniej oglądała gdzieś taki filmik, to na pewno bym skorzystała, ja się dowiedziałam przypadkiem, bo chciałam zakupić Thermomix, ale był dla mnie za drogi, no bo jednak ta cena no dla mnie była za wysoka, żeby tak wydać. Zresztą szkoda mi by było tak na raz wydać tyle pieniędzy, bo powiedz może o cenie.
Teraz jeśli chodzi o cenę Thermomixa, to oczywiście mówimy na takich indywidualnych prezentacjach u Państwa w domach, do czego bardzo zachęcam. Również z Marzenką tak się poznałyśmy.
Tak, 2 godziny Ela ze mną gotowała. <laughs>
Gotowałyśmy wspólnie, poprosiłam o przygotowanie kilku produktów i przede wszystkim właśnie Marzenka doceniła po całej tej prezentacji, po tym wspólnym gotowaniu, że jednak ta cena tego Thermomixa jest adekwatna do tego, co to urządzenie potrafi. Jak na przykładzie tych potraw zrobiłyśmy właśnie kawę, masło, ciasto, ugotowałyśmy pełne danie obiadowe, gdzie jeszcze była surówka jako dodatek do tego obiadu, napój, sorbet, no i w końcu, tak, mówiłam o maśle, dwa rodzaje, dlatego żeby nie było takiej monotonności, zrobiłyśmy tam chyba było z 350, z 3 kubeczków śmietanki, zrobiłyśmy masło, gdzie z masła zrobione zostało masło czosnkowo-ziołowe i takie tradycyjne śmietankowe, jak ktoś nie lubi przypraw w maśle, tylko lubi takie tradycyjne.
Taki napój. Masło, mówiłaś? <laughs> Dwa rodzaje, tak.
No i teraz część na pewno z Państwa zna cenę, bo teraz można tak powiedzieć, że co drugi, trzeci, piąty dom posiada Thermomix i firma Vorwerk idzie w tym kierunku, żeby to było tak jak Zmywarka, lodówka, pralka, takie urządzenia stricte dla naszych rodzin. Na ten moment mamy promocję. Promocja jest 0% na 10, 20, 36 miesięcy. No i oczywiście zachęcam bardzo do wspólnego gotowania. Jeśli będziecie Państwo zainteresowani, napiszcie do Marzenki na priv. Ja naturalnie dzwonię do Was, umawiam się na spotkanie na terenie całej Polski, bo wtedy, kiedy to będzie drugi koniec Polski, umówimy się poprzez taką właśnie wideorozmowę i pogotujemy wspólnie. Także Marzenko, na ten moment
Tak. Ja jestem naprawdę zachwycona tym Thermomixem, chociaż zbierałam się do zakupu około 2 lat. Także już moi znajomi mieli, a ja jakoś nie byłam przekonana, ale jak z Elą zaczęłam gotować, stwierdziłam, że wypróbuję, no to po prostu byłam tak zachwycona i do tej pory nie wyobrażam sobie teraz życia <laughs> bez tego pomocnika w kuchni.
no i
Tym bardziej, że też odciążył mnie od gotowania, bo wszyscy w domu sami gotują, więc ja już nie muszę stać przy garach, gotować, bo na przykład moja córka czy mój mąż chętnie sami obsługują to. To jest takie jakby zabawka <laughs> dla dużego człowieka.
tak.
<laughs> Takie duże dziecko.
Tak, to prawda, że i zabawka, ale dla mężczyzn też jest ułatwienie, żeby przygotować fantastyczne napoje alkoholowe.
Tak. Nawet dla tych osób właśnie, które nie umieją gotować, bo wszystko jest napisane, co po kolei dodać i tylko się <laughs> przycisk po prostu ustawi i nic więcej.
Mhm.
Super.
Tak, to prawda. To prawda, także zachęcamy do 29 sierpnia tego miesiąca. Mamy promocję, gdzie tak naprawdę nie nadszarpnie zakup Thermomixa waszych budżetów rodzinnych, tylko wręcz ułatwi przede wszystkim przygotowanie potraw wtedy, kiedy no, przyjdą takie czasy, jak mieliśmy w ubiegłym roku, gdzie całymi rodzinami wszyscy siedzieliśmy w domu i nie było czasu, jak ugotować tego obiadu, a Thermomix sam wykonywał przygotowanie tego obiadu, a w międzyczasie były obowiązki inne z dziećmi, rodzinne i wtedy urządzenie zawołało na obiad.
Tak, a w urządzeniu możemy ugotować takie potrawy, że wyglądają z najlepszej restauracji. <laughs> Także jeżeli nie będzie można wyjść znowu do restauracji, można sobie samemu przygotować super dania.
Tak, to prawda.
I wyglądają tak jak na zdjęciu, mogę zapewnić.
Zdradzę tylko, tak uczknę kawałka jakby tajemnicy, że dzięki posiadaniu Thermomixa możecie przygotować fantastyczne, tak jak Marzenka mówi, dania obiadowe, Ale mamy dostęp do ponad 4000 przepisów, więc dla każdego indywidualnie może sobie dopasować to, co lubicie, czy potrawy tradycyjne, czy wegańskie, czy z glutenem, bez glutenu. Pozwólcie, że powiem Wam o tym wszystkim wtedy, kiedy już się spotkamy, bo za chwilę nam rozpuszczą się lody.
Tak, właśnie, <laughs> Już mój się zaczyna rozpuszczać, także tobie jeszcze nie nakładałam.
Szkoda by było tego. Także ja ze swojej strony serdecznie pozdrawiam. Słońca jak najwięcej Wam życzymy w dniu dzisiejszym. I Marzenko, dziękuję Ci bardzo, że pozwoliłaś mi wystąpić na swoim blogu.
Ja bardzo dziękuję. <laughs> Proszę bardzo.
Bardzo się cieszę, będę wspierać tutaj Marzenkę w jej pracy i naturalnie zapraszamy do nas.
Bardzo Ci dziękuję za udział w moim programie, było mi bardzo miło. Jeżeli byście chcieli właśnie dalej takie odcinki, że mogła zapraszać gości, to dajcie znać.